No i kończymy, proszę Państwa, ten dzień. dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słońce zaszło, a my zaraz ruszamy. trzysta kilometrów przed nami. No ale nie takie rzeczy się robiło. No i co? Ready? Czy jeszcze?
No, się tutaj grzeje trochę, bo tak zmarzłam.
Co? A, no właśnie, bo nie wiem, czy oglądacie na bieżąco, ale w poprzednim filmie mówiliśmy, że na chwilę obecną jest jedenaście stopni w Zakopanem, więc dzisiaj te, te japonki to
Klapki japonki tak nie bardzo na taką pogodę, powiem wam szczerze. E, no ale poza tym spacer udany i było fajnie, tylko teraz się musiałam tutaj rozgrzać trochę.
przygrzać. No ale to zaraz możesz w samochodzie. Nawet masz grzane fotele, ale
Nie, fotele grzane nie są mi potrzebne, tylko nogi mi zmarzły.
w sierpniu grzać fotelami to może niekoniecznie.
Nie, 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 nie.
Ja będę jechał w japonkach, więc raczej temperatura będzie, może być wyższa, nie ma problemu, nie?
No, a ja sobie skarpety założę po prostu.
Skarpetony, dobrze, proszę bardzo. Chciałem tylko Państwu powiedzieć, że ten dzień e, uważam, uważamy, myślę, za udany. Sporo się działo, byliśmy na Kalatówkach, e, zjedliśmy w dwóch fajnych knajpach, odkryliśmy tą Casamię na nowo tak naprawdę, ja tam chętnie wrócę. Byliśmy też w Toskanie, ale o Toskanie wiedzieliśmy, że jest dobra.
O Casamii też wiedzieliśmy. Ja do Casamii mam w sumie tylko jedno zastrzeżenie.
Też wiedzieliśmy, to znaczy, no nie wiedzieliśmy, jak jest teraz, bo tam byliśmy wiele lat temu. Jak się okazało, utrzymała się i bardzo dobrze, bo poziom tego jedzenia jest naprawdę wysoki i, i warto zapłacić, tak.
Właśnie poziom jest spoko i obsługa jest spoko. Tam jest w ogóle wszystko spoko, poza jednym, e, jak dla mnie. Mm, po prostu tam jest bardzo ciasno i nawet te miejsca na zewnątrz są takie mało atrakcyjne, bo się siedzi tak trochę w takim przeciągu na krupówkach, no jakby na środku. No to jakby pod tym względem to...
No siedzi się w ogródku, no tyle.
No dobra, mogę powiedzieć o swoich odczuciach. Ja po prostu tam nie czuję się tak przyjemnie, przytulnie, no nie wiem jak to powiedzieć. Ale to jest jedyne zastrzeżenie. Jeżeli chodzi o jedzenie, no to super, to robi naprawdę dobre wrażenie. Obsługa tak samo.
Mhm.
No.
No właśnie. No jeszcze gdyby dzisiaj było trochę cieplej, albo gdybyśmy założyli normalne buty, to już w ogóle by było ekstra.
No.
Ale to już gdyby chcieć tak na siłę szukać czegoś na nie, było super. I zaraz wsiadamy w samochód i dopiero ruszamy, proszę Państwa, jest, jest prawie w pół do dziewiątej.
Hmm.
No, cieszę się, że ty prowadzisz, bo ja się czuję jakaś taka wytyrana.
No, kto tak robi? Wytyrana, no.
<laughs> No.
Znam to uczucie.
Wiem.
<clears throat>
No ale przynajmniej wykorzystaliśmy dobrze pełne dwa dni i tyle.
Tak. Mhm. A pijemy jeszcze kawkę tutaj? Przed wyjazdem?
No nie wiem, masz ochotę?
Tak, w sumie to może miałbym, no.
Dobrze, to zrobię.
Miałbym. Bardzo. To może słuchaj, no nie wiem. Być może ten film, który teraz nagrywamy, wrzucimy, a ta reszta może wleci jutro, bo nie, nie mieliśmy naprawdę, no nie nadążamy z, z wgrywaniem tego.
No właśnie, bo tak jest.
I może, może ten film dzisiaj wrzucimy tak na, na dobranoc przynajmniej w, no, w tym momencie, a te dłuższe z kalatówek, z tych knajp pewnie w nocy wrzucimy je na kanał i na rano będą.
Pewnie w nocy po powrocie do domu i będą rano.
No tak jak dzisiaj zrobiliśmy taką, no, taką wrzutkę pięciofilmową.
Mhm. Także może to jest dobry pomysł, rzeczywiście cierpliwie poczekajcie.
Mhm. <clears throat> No to co? Kończymy i pijemy kawkę?
Tak.
No to chodź, wstawiamy tą wodę. O, motokronika. Nagrałem film i skasowałem jeden. Niechcący, ja pierniczę. No życie, życie, życie. Co? Kubki Lubliana?
Lubiana, nie lubię.
Lubiana? Lubliana? A, Lubliana to wiem. Pomyłeczka, dobra, sorry, sorry. I tak normalnie to byśmy tą kawę wypili tutaj o, yy, na tarasie.
Nie ma mowy dzisiaj, nie?
Ale dzisiaj tej kawy nie wypijemy z widokiem. Nie ma mowy. No dobra, proszę Państwa, tutaj kończę. Eee, wrzucam ten film. Nie gniewajcie się, że będzie nie, nie po kolei. No tak to czasami wychodzi. Nie damy rady tego zrobić, eee, a zaraz wyjeżdżamy. Ten nasz internet po prostu nie da rady tego zrobić po, w trasie. Dziękujemy Państwu za uwagę dzisiaj. Może coś nagramy jeszcze z trasy, pewnie tak.
No.
No i tyle. Jak będzie coś drobniejszego, to to wrzucimy, a te grubsze filmy pojawią się jutro. Dziękujemy Państwu bardzo. Do zobaczenia jutro.